Cześć! Zapraszam Was na kolejny przegląd moich znalezisk z lumpa. Jeżeli jesteście ciekawi, co udało mi się upolować w tym tygodniu, to zapraszam do oglądania. Jak zwykle też na samym początku filmu przypominam o lajkowaniu, komentowaniu i subskrybowaniu. Wtedy dzięki Wam mój film dociera dalej. Mnie to motywuje do tego, aby nagrywać dla Was więcej. Wy możecie oglądać mnie częściej. Myślę, że obie strony są wtedy zadowolone. Przypominam też o naszej lumpiarskiej grupce na Facebooku, link jak zwykle w opisie filmu. W tym tygodniu rzeczy może nie ma wiele, ale wydaje mi się, że są mega ciekawe, więc jeżeli chcecie wiedzieć, co dokładnie znalazłam, zostańcie ze mną do końca. W poniedziałek nie kupiłam nic. We wtorek kupiłam dwie rzeczy, za które w sumie zapłaciłam około 30 zł, już dokładnie nie pamiętam. Pierwszą z nich znalazłam w sumie na piżamach i są to spodnie. I jest to firma, o której nigdy wcześniej nie słyszałam. Nazywa się Seroja. Nie wiem, jak to się czyta. I one są jedwabne. I szczerze mówiąc, wydawało mi się, że będą wyglądały na mnie dobrze, ponieważ mają gumkę, ale okazało się, że wyglądam w nich mocno przeciętnie. Są mi po prostu trochę za małe i za długie, czyli są za małe i za duże jednocześnie. Mieliście kiedyś tak z jakąś rzeczą. Świetnie, że są jedwabne. I szczerze mówiąc, wpisałam sobie tą firmę w Google i od razu właśnie wyskoczyły mi te spodnie i ceny nowych mnie po prostu zaskoczyły, bo moje kosztowały 15 i wcale nie wyglądają jak piżama i nie wiem w sumie dlaczego wylądowały w miejscu, gdzie wisiały inne piżamy. Szukałam potem gdzieś, bo wiem, że ta firma sprzedaje w kompletach, szukałam właśnie bluzki, koszuli, ale nie znalazłam w tym lumpie już nic z tej firmy. Być może ktoś trafił po prostu taką ładną zieloną koszulę i ją kupił. A to pokażę Wam mimo wszystko na sobie, no bo wchodzę w to, tylko wydaje mi się, że wyglądam w tym źle i zaraz pokażę Wam też z bliska, ale naprawdę skład jest świetny i czuć, że to jest dobrej jakości jedwab, ponieważ jest taki mega mięsisty, satynowy i nie czuć, że to jest taki... No czasem ten jedwab jest jednak takiej gorszej jakości, na pewno wiecie, o co mi chodzi. 95% jedwab i 5% spandex. Nie wiem, po co jest spandex, generalnie one nie za bardzo się ciągną i bałabym się ubrać je, gdyby miały się na mnie właśnie opiąć.
że się zniszczą, bo jedwab ma taką tendencję. Nie wiem, czy kiedyś widzieliście. Ja w lumpach często w szwach, jak ktoś zakłada za małe jedwabne rzeczy, to on się rozchodzi i robią się takie mikro oczka i sprawia właśnie to, że w szwach te ciuchy stają się przejrzyste i wygląda to naprawdę mega nieestetycznie. A teraz już pokażę Wam to z bliska i na sobie. Kolejna rzecz z tego samego dnia. Niestety nie ma bocznej metki. I jest to taki sweterek kolorowy. I jest to Missoni z tej swojej niższej linii, czyli M Missoni. I jest w naprawdę mega dobrym stanie, nic kompletnie mu nie dolega, wygląda praktycznie jak nowy. Pewnie ktoś wyciął metkę, bo mu dokuczała. Fajny jest ten rękaw, taki 3/4. I co mi się strasznie spodobało, to oprócz tego, że on cały jest taki w melanż, to kołnierzyk, oczywiście tego nie widać, pokażę to w ujęciach z bliska, kołnierzyk też ma takie, przechodzą kolory, taki gradient. Naprawdę wygląda to moim zdaniem mega uroczo, więc już pokazuję Wam to na sobie i z bliska. I tak jak mówiłam, za te dwie rzeczy zapłaciłam chyba 25 albo 30 zł, już dokładnie nie pamiętam. Parę razy ostatnio wspominałam Wam, że poluję na ciuchy Alsainta i udało mi się trafić. W sumie oddała mi tą koszulkę znajoma Agnieszka z Podlumpa. I na pierwszy rzut oka to jest taki nic, ale wydaje mi się, że jak to zakładam, to naprawdę wygląda to mega fajnie i mega uroczo. Trochę kojarzy mi się z Wednesday Addams, ale jest naprawdę w dobrym stanie i strasznie lubię ciuchy Alsainta. W piątek miałam w rękach taki sweter oversize, ale on nie dość, że był oversize, chyba był męski i to była L-ka i naprawdę był ogromny i wisiałby na mnie jak worek, więc niestety, ale musiałam odpuścić. Za to to na pewno mi się przyda do takich codziennych, no nazwijmy to stylizacji, no do codziennego po prostu chodzenia, bo mało mam takich w miarę zwykłych rzeczy, wszystko mam jakieś takie, co traktuję bardzo wyjściowo i potem szkoda mi to ubrać, żeby na przykład iść do sklepu po ziemniaki. Nie zawsze chce nam się stroić, na pewno wiecie, o co chodzi.
A Alsaint z wagi kosztował może z 5 zł. Naprawdę to jest ultra lekkie i szczerze mówiąc nawet nie sprawdziłam, ale wydaje mi się, że to będzie bawełna. No niestety nie dowiemy się. Moim zdaniem to bawełna i już pokazuję Wam to na sobie i z bliska. Kolejna rzecz z tego samego lumpka kosztowała może 15 zł i wpisuje się w obecne trendy, bo nie wiem, czy wiecie, ale czytałam, że bardzo modne są teraz outfity w panterkę. I to takie całe w panterkę. Nie wiem, czy ktoś decyduje się chodzić właśnie całemu ubranemu, nie wiem, jak to powiedzieć, w panterę, ale mnie by to chyba przerosło, ale spodobało mi się u takiej dziewczyny, która też właśnie nagrywa w kontekście lumpowania. Nazywa się ona Moda oczami lumpiary, ale ona bardziej chyba jest taka instagramowa. Spodobał mi się taki outfit, gdzie miała rajstopy w panterkę i do tego chyba miała bordowe buty, o ile pamiętam. I naprawdę wyglądało to świetnie i zachciało mi się takich rajstop i teraz chodzę i szukam rajstop w panterkę, ale żeby ta panterka mi się podobała, bo niektóre są takie drobne i to nie wygląda zbyt uroczo, a znowuż za duże oczka są takie wulgarne moim zdaniem. No dobra, ale już pokazuję Wam tą rzecz. Jest to bawełniany taki sweterek na guziczki i jest to Pierre Balmain. Z tego, co udało mi się zorientować, to jest po prostu taka tańsza linia. Nie wiem, czy nadal istnieje. Ten jest w świetnym stanie i jest bawełniany i o dziwo, jak na lumpeks, ma komplet metek. Jest to dosyć rzadkie, zwłaszcza jeżeli chodzi o markowe rzeczy. Wydaje mi się, że w tym wyglądam mega ładnie, więc zostanie ze mną na dłużej. Jest naprawdę mega uroczy i cieszę się, że go mam. A na dodatek cieszę się, że jest bawełniany, a nie z żadnego gównianego składu. Co, jak sami piszecie w komentarzach, często zdarza się właśnie w tych firmowych rzeczach. Ale wydaje mi się, że to częściej zdarza się w tych nowych firmowych rzeczach, jednak vintage, no pomińmy trochę te lata 80., bo lata 80. jednak moim zdaniem królowały poliestrem, ale wydaje mi się, że takie lata 90., początek 2000 to jednak był powrót do naturalnych składów i da się kupić markowe rzeczy z dobrym składem. Naprawdę, uwierzcie mi. A to jest śliczny Balmain. Już pokazuję Wam go na sobie i z bliska.
Kolejna rzecz z środy, która kosztowała 25 zł z wagi i moim zdaniem jest największym hitem tego tygodnia i strasznie się cieszę, że to mam. Chociaż już na TikToku naczytałam się komentarzy, że to strasznie zaburza moją sylwetkę i wyglądam w tym po prostu grubo. Ale ogólnie, pomijając firmę i to, z czego to jest wykonane, to wyobraźcie sobie, że macie spódnicę w trapezowym kształcie, tak? Czyli ona jest dopasowana w, czy tam o linii A, nie wiem jak to się mówi. Jest dopasowana w talii, a potem się rozszerza. No, wydaje mi się, że jeżeli ubiera się do tego wąską górę, to właśnie tworzy się taki kształt klepsydry, czyli kształt pożądany przez kobiety. I no może ja jestem niska, tak? I nie mam potem tej długiej nogi wystającej gdzieś z tej spódnicy, ale wydaje mi się, że mimo wszystko cel został osiągnięty i ja naprawdę jestem z tego zadowolona. I często wydaje mi się, że te takie komentarze obrzydzające to nawet nieświadomie piszą ludzie, którzy trochę czegoś zazdroszczą, że udało się kupić coś markowego taniej. Nie tylko mi, bo ja to widzę też u innych ludzi, którzy się czymś chwalą, że vintage'owe brzydkie, markowe brzydkie, a po co ci to i tak nie będziesz tego nosić, nosił, nosiła. Nieważne, wiecie o co mi chodzi. O taką nutkę zawiści, zazdrości, żeby komuś coś obrzydzić, że znalazł i się z tego cieszy. No ale dobra, przejdźmy do tej rzeczy. Jest to spódnica Monclera, która, uważajcie, jest jak kurtka i ona normalnie jest puchowa. Te pikowanie jest wypełnione puchem. Widziałam spódnicę Monclera tego typu, właśnie puchowe, ale zawsze krótkie. A ta jest, no bo ja jestem niska, no nie? Dla wyższej dziewczyny może ona jest za kolano. Dla mnie ona sięga do pół łydki i naprawdę wydaje mi się, że jest mega ciekawa. Jest dodatkowo super wykonana. Widać tą jakość. Z przodu ma taki mega długi suwak, który można rozpiąć. On jest tutaj. Nie wiem, czy go widać. Można go rozpiąć do samego końca, więc to ja sobie nawet pomyślałam, że to można ubrać na taki kombinezon, który ja kocham, wiecie o co chodzi. I to może być nie do końca spódnica, a bardziej taka po prostu część garderoby grzejącej zimą. Można to ubrać do spodni, do grubych rajstop i naprawdę można pokazać duży kawałek nogi i to nadal będzie wyglądało ciekawie, bo to jest jak kurtka. Bardzo się cieszę, że udało mi się tu trafić, ponieważ to jest coś, co ja chciałam. Polowałam trochę na to, szukałam też na Vinted, ale naprawdę nie podobały mi się te takie długości za tyłek. Nie rozumiałam takiej jakby do czego by to miało służyć, że to jest takie krótkie, a puchowe jednocześnie. To tak jak nie rozumiem marynarek z krótkim rękawem, to w ogóle jest szok. Ale to już pokazuję Wam na sobie i z bliska i naprawdę się z tego cieszę i nikt mi tego nie obrzydzi, choćby nie wiem, co mi napisał. Tak jest to na 100% oryginalne, jest sprawdzone, zweryfikowane, więc nie obrzydzicie mi tego i cieszcie się razem ze mną.
Teraz pokażę Wam rzecz, która jednocześnie mnie cieszy i jednocześnie mnie smuci. Cieszy mnie, bo uwielbiam tego projektanta, po prostu, no, wielbię. I dodatkowo jest to piękna rzecz moim zdaniem, mimo że są to po prostu spodnie, ale są mi trochę za małe. Wchodzę w nie, ale wiecie, tak na ścisk, zwłaszcza że są to biodrówki i po prostu ponad tymi biodrówkami dzieje się. Więc mam nadzieję, że uda mi się do nich trochę schudnąć. To nie jest jakaś duża różnica, bo dobrze same wiecie, kobietki, że jak zejdzie woda, to różnica właśnie w pasie jest ogromna. Więc żyję nadzieją, że ten miesiąc i uda mi się. I zapłaciłam za to 36 zł z wyceny, więc cieszy tym bardziej. Jest to taki styl trochę lat 2000, więc też cieszy. Mimo że to znowuż jest coś, co jest mi i za małe, i za duże jednocześnie, ponieważ w pasie jest mi za małe, a jest mi za długie. Ale jest to tak wspaniale wykończone w środku, że krawcowa nie będzie miała problemu, żeby to ładnie obciąć i podwinąć na nowo. No dobra, już nie trzymam Was w niepewności, już pokazuję, co to jest. Muszę Wam powiedzieć, że odkąd właśnie nagrywam sobie tutaj na siedząco, czuję się wyjątkowo swobodnie i mogę się przed Wami otworzyć i wydaje mi się, że jestem bardziej sobą niż kiedy stałam tak na sztywno, wiecie. I staram się nie machać rękami i trzymałam je ściśnięte. Więc ta rzecz to są wspaniałe dżinsy Galliano. One są mega świetne. Z tyłu mają taką dużą cekinową literkę G. Jak zwykle chcę coś pokazać, to tego nie widać. O. I z przodu na rozporku też jest wyhaftowana literka G. No mogłabyś się pokazać. No to G jest nieśmiałe. No trochę je widać. Zaraz pokażę Wam to w ujęciach z bliska. 36 zł. Naprawdę mega cieszy. I z Dostaw, kiedy byłam na dostawach, to jest ostatnia rzecz. Ale jeszcze pokażę Wam te rzeczy, które kupiłam w piątek, chodząc w takie dni, no powiedzmy ostatnie, bo wydaje mi się, że mam strasznie mało do pokazania. Ale wracając do tych spodni. Czuć, że to jest taki inny jeans, ten właśnie vintage'owy, ten gruby, który się nie ciągnie. Mam takie same jedne jeansy Trussardi i to jest takie coś właśnie, no nie wiem. Kiedyś miałam takie vintage'owe ogrodniczki Tomiego i to też jest taki inny jeans. Teraz chyba już się nie używa tego takiego sztywnego, surowego jeansu. Nawet jak mam w rękach jakieś Levi'sy, tak się mówi, to one są takie zupełnie inne. Ten jeans jest taki miękki i czuć, że to się może przetrzeć w kroku nawet. A to jest takie inne, pancerne. I ja strasznie lubię ten jeans. I kiedyś miałam właśnie takie Levi'sy 501, które były dopasowane w tyłku, ale trochę odstawały w talii, bo one były takie proste i to były naprawdę jeansy marzenie. I nie wiem, co mnie natchnęło, stwierdziłam, że sama je sobie przerobię, porobiłam w nich dziury. Wyglądały skandalicznie i poszły do śmietnika. Szczerze, zmarnowałam te piękne spodnie. Już nigdy takich nie trafiłam, bo nawet nowe dżinsy właśnie Levi'sy 501, które mają identyczny fason, nie są z tego samego jeansu i on już się tak samo nie układa. Więc do tych spodni muszę schudnąć. To jest rzecz, którą muszę ubrać. Nie będę się głodzić, ale mam nadzieję, że mi się uda i trzymajcie za mnie kciuki. Bo mam wiele par spodni, które chciałabym nosić, a w nie nie wchodzę, bo się upasłam jak prosiak. A to już pokazuję Wam z bliska. I jeżeli oglądaliście mój film sobotni, to teraz będę pokazywać rzeczy, które właśnie pokazywałam już tam, więc jeżeli nie jesteście tym zainteresowani, to możecie mnie już wyłączyć. Tej części nie będę jakoś wydłużać, wyciągać i nagrywać na siłę, ponieważ tak jak mówię, te rzeczy już pokazywałam Wam wczoraj. Więc pierwsze dwie to zwykłe bawełniane podkoszulki, za które zapłaciłam piątkę za sztukę. Bardzo się cieszę, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś kupiłam podkoszulkę Anne de Meulemeester. Też taką białą, zwykłą, bawełnianą. I trochę boję się ją nosić, że ją zniszczę po brudze. A kiedy mam taki, co to jest? Pia Cooks, nie wiem jak to się czyta. To nie jest mi tego szkoda i wynoszę sobie to po prostu, bo to nawet fajnie wygląda właśnie z jeansami, z ramoneską. Podoba mi się taki styl ostatnio basicowy. A ta ma śliczny kolor i też jest bawełniana.
A to jest Select Me. Też jest bawełniana, więc super. I lecimy dalej. Następną rzecz kupiłam trochę na siłę, bo wydawało mi się, że to będzie coś super i nadal mi się wydaje, że to jest super, mimo paskudnego poliestrowego składu z lat 80. albo nawet wcześniej. Nie wiem, czy wiecie, taki szeleszczący, sztywny, normalnie na dres się nadający. Albo na starą firanę taką, jej, jak mogła wisieć kiedyś w stołówce w szkole. Kolor nawet jest podobny. I jest to taka vintage'owa koszula nocna. Ja myślałam, żeby wykorzystać to jako taką sukienkę, slip dress, tak się mówi. Strasznie mi się podoba fason tego, pomijam już ten okropny materiał, ale kiedy wczoraj to przymierzałam, żeby nagrać dla Was film, to odkryłam, że to jest przezroczyste, a noszenie do tego halki trochę mija mi się z celem, więc szczerze mówiąc nie wiem, co z tym zrobię. Myślałam, żeby to ściąć w tym miejscu, zostawić tak jak jest tą kokardkę i poprosić krawcową, żeby wszyła mi tu gumkę i zrobić z tego taką spódnicę. Bo chyba w sumie ten dół taki lejący najbardziej mi się podoba, a jeżeli krawcowej by się udało zrobić z tego dwuczęściową rzecz, to w ogóle może byłoby fajne, ponieważ ta spódnica wtedy opadłaby na biodra, a to by było takie krótsze. Myślę, że to ma potencjał. Spróbuję, przejdę się z tym do krawcowej, zobaczę, co mi powie. Jeżeli przerobi to w takim... Jeżeli się podejmie w ogóle przerobienia tego tak, jak ja bym chciała, to na pewno zdam Wam relację i pokażę Wam to. Ale miałam nie przeciągać, więc już lecę dalej. Wczoraj wspominałam, że odkryłam, że odkąd jestem taką urodziwą blondynką i odrosły mi włosy. A w ogóle muszę Wam powiedzieć. Kiedyś spotkałam się z taką opinią, że kobiety im są starsze, tym lepiej się ze sobą czują. I ja szczerze potwierdzam tą teorię. Mam prawie 34 lata, a czuję się w umyśle dużo młodziej, ale wydaje mi się, że odkąd osiągnęłam taką świadomość siebie, nie przeszkadza mi, że przytyłam tu, przytyłam tam i czuję się ze sobą tak mega dobrze, tak mega swobodnie, zwłaszcza odkąd odrosły mi te włosy. Nigdy w życiu nie pomyślałabym, że będę blondynką. Nigdy. Zawsze miałam ciemne włosy, czarne, bardzo ciemny brąz, rude, ale blond? I wydaje mi się, że wreszcie odkryłam siebie i naprawdę jestem z siebie mega zadowolona. Ale wróćmy już do tego, że wydaje mi się, że odkąd jestem blondi, strasznie pasuje mi róż. I poluję na ten róż w lumpach i trochę się boję, że się przerzucę z mojej klasycznej czerni na róż i będziecie mnie oglądać jako różową blondi.
Jak się nazywał ten film? Legalna blondynka. Ona chyba chodziła cały czas na różowo i ja może ją dogonię. A ten sweterek kupiłam za 12 zł i jest to Religion London. Ale mi piękny akcent wyszedł. I on jest w coś, nazwijmy to plamy żyrafy, albo coś w rodzaju pantery jakiejś. Nie jest najgorzej, jeżeli chodzi o skład, ponieważ to jest akryl, nylon, ale jest też wełna i alpaka, więc jest w miarę znośnie. Kosztował 12 zł i jak widzicie znowu nie potrafię krótko i już gdzieś tutaj pewnie leci film, jak mam to na sobie. I już ostatnia rzecz. Ja to widziałam w dniu dostawy w lumpie i kosztowało to 25 albo 24, coś w tym stylu. Ale nie byłam do tego do końca przekonana, ponieważ nie miało metki ze składem. I weszłam tam w piątek i wisiało sobie to nadal na przecenie minus 50%, więc stwierdziłam, że zaryzykuję i to wezmę, jak zwykle bez przymierzania. I szczerze Wam muszę powiedzieć, że kupiłam to dlatego, że podobał mi się suwak. Na całych plecach po długości jest taki gruby suwak. I też strasznie podoba mi się to, że ta bluzka jest taka sztywna i ona trzyma formę, jak ją zakładam, że te ramiona są takie odstające. No i dobra, podoba mi się, bo jest czarna. I podoba mi się jeszcze jedna rzecz, która jest moim zdaniem dziwna do podobania się. Podoba mi się metka. Jeżeli dobrze zapamiętałam, jest to jakaś firma szwedzka lub norweska. Teraz już nie pamiętam, znowu pokręciłam. Która już nie istnieje. Mieli kilka jakichś pokazów mody, stworzyli trochę ciuchów, no ale już chyba nie istnieją, ponieważ ich sklep w Google wyświetla się jako zamknięty na stałe. Za to zapłaciłam 12 zł, gdzieś tu widzicie mnie w tym i to była ostatnia rzecz, którą chciałam Wam pokazać. I to by było na tyle. Niestety niezbyt długo, ale wydaje mi się, że ciuchy, które Wam pokazałam w tym tygodniu, są mega fajne. Znowu trochę zmieniłam tło, wydaje mi się, że tak jest lepiej, ponieważ możecie skupić się na mnie. Z tyłu jest tygrysek od Aleksandra McQueena. Chucky, nie nazywajcie go Hołownią. To nie jest Hołownia, to jest mój syn Chucky. Hołownia nie jest nawet w połowie tak przystojny jak on. Nawet w 1/3. I teraz będę politycznym zbiegiem i będzie mnie pan Hołownia poszukiwał. Ale wróćmy już do tematu. No więc to by było na tyle. Koniecznie piszcie mi w komentarzach pomysły, które mogłabym zrealizować w terenie, żeby Wam pokazać.
Bo te w domu, no to ja wiem, o czym mam do Was mówić, co mam Wam pokazywać, po prostu to, co kupiłam. Ale może macie jakieś ciekawe pomysły, co mogłabym Wam pokazać w Poznaniu, zwłaszcza że zmienia się pogoda, idzie wiosna, robi się coraz cieplej. Może chcielibyście vlog, nie wiem, nawet z zoo. Jeżeli macie taki pomysł i chcielibyście, żebym Wam coś przedstawiła, pokazała, skupiła się na tym, niekoniecznie na ciuchach, to koniecznie piszcie mi to w komentarzach. Jak zwykle zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania i wciśnięcia tego dzwoneczka tam na dole. Wtedy dostaniecie powiadomienie, kiedy tylko wrzucę coś nowego. Przypominam też o naszej lumpiarskiej grupce na Facebooku, link jak zwykle w opisie filmu. A teraz już co? Do zobaczenia!